Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w kolejnym odcinku rywalizacji między kanałami. Yy, ostatni draping krzyżówkowy wygrałam ja, więc wybrałam brylanty. Miało być świąteczne odliczanie, ale no z tego tytułu, że u Jacka nie było, yy, zdecydowaliśmy się na brylanty. Yy, poprzednia zdrapka, yy, krzyżówka, miałam ją z numerem dziewiątym. Przyniosła mi szczęście, więc spróbuję też brylanty z numerem dziewiątym. E, także kochani, ja trzymam za Was kciuki, e, żeby Wam się udało też jak najwięcej wygrać. No i bierzemy się za drapanie. Trzymajcie kciuki kochani, bo to jest rywalizacja. Tutaj wygrywają tylko najlepsi. A mamy podkowę i tron. Mamy brylant, no i kufer. Tutaj mamy perełkę i tron. Mam nadzieję, że widzicie, może to Was przybliżę troszkę. Będzie lepiej. Dobrze, gra czwarta. Mamy kufer i kolczyk. Gra piąta. Kolczyk i szminka. Gra szósta. Moneta. Moneta. Będzie moneta? No nie, niestety, mamy trofeum. Dobrze. Naszyjnik. Mamy naszyjnik. Będzie naszyjnik? No niestety, zobaczcie, znowu ząg. Gra ósma. Złoto i kolczyki. Gra dziewiąta. Korona. Kochani, druga korona. Będzie korona? No niestety worek. A już miałam taką nadzieję. No ale szukamy dalej. Mamy bransoletkę i trofeum. Prezent. Brylant. Gra dwunasta.
Dzwonek, portfel, gra trzynasta, róża i garnek. Dobra, teraz sobie zrobimy tą stronę. No i szukamy trzech identycznych symboli. Mamy szminka i róża, dzwonek, worek, świnka, perfumy, lustro, perła, gra osiemnasta, trofeum. Nie, co gadam, perfumy, jakie trofeum? Tak, moneta. Tutaj mamy torbę. Chyba zainwestuję w okulary. Dzwonek, naszyjnik, róża, kolczyk, tak, klucz, ale wymyślam, prezent. Gra dwudziesta druga, szminka, klucz. Dobra. Gra dwudziesta trzecia, garnek, okulary, perfumy, bransoletka. Gra dwudziesta piąta, złoto i czekolada. Dwudziesta szósta, czekolada, prezent, kapelusz, perła, lustro, podkowa, kurczę, cienko to widzę, portfel, brylant, o teraz się brylant znalazł, okulary, zegarek. No i jak myślicie, co będzie w bonusie? Nie wierzę. Nie wierzę.
Patrzcie, stuwa. <laughs> Ja to normalnie uwielbiam te brylanty. Zobaczcie dalej, numer dziewięć. Miałam w krzyżówce dziewiątkę, miałam stówę i teraz mam w brylantach stówę. No fantastycznie, a do tego mi okularów nie potrzeba. To widzę doskonale. No świetnie. Kurczę. Słuchajcie, kochani. Normalnie nie wierzę. <laughs> Trafiłam znowu stówę w zdrapce z numerem dziewięć. Hmm, będę musiała chyba coś pomyśleć z tymi dziewiątkami, bo widać, że chyba szczęśliwa jest ta zdrapka dla mnie. Kurczę. Jak nie kochać te brylanty? No powiedzcie mi, jak nie kochać? Tu nas zrobiły w konia, tu nas zrobiły w konia. Korona nas zrobiła w konia. Tak, proszę. A tutaj na końcu trafiła się stówka. Powiem Wam, że normalnie... Ach, ach. Widziałam ostatnio tata gra, yy, drapał całą paczkę brylantów i trafiło mu się dwa razy po sześćdziesiąt i trzydzieści, czyli miał sto pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, gdzie te kontrolne? O, tutaj są kontrolne. Powiem Wam, że trzymałam naprawdę kciuki, bo to jest ryzyko taką paczkę. Tych drapki są coraz gorsze, nie wiem, czy zauważyliście. Trafia się... Pff, Boże, no tragedia po prostu z tymi drapkami. Ale tutaj, kochani, to jest bomba. Mamy stuwencję. No, brawo, po prostu brawo. Ojejku, kochani, pamiętajcie o rozdaniu na tysiąc pięćset subskrypcji. Już jesteśmy bliżej, już mamy jeden cztery. E, powiem Wam, że te subskrypcje różnie. Raz wchodzą, już jest tak ładnie, później jeden, dwa odeszły. Teraz po losowaniu siódemek w konkursie, jak było wytypować, ile było siódemek i ten, powiem Wam, że znikło znowu kilka subskrypcji, także no nieciekawe to jest, nieciekawe, bo ludzie sobie wchodzą, subskrybują, żeby wziąć udział w konkursie, potem uciekają i znowu sobie potem wchodzą, subskrybują, żeby wziąć udział. No także, no nie fajnie, nie fajnie, albo te łapki w dół, fajny odcinek, macie fantastyczne odcinki, bardzo mi się podobają. Macie super wygrane, a tam pod waszymi filmikami normalnie multum łapek w dół. No to po prostu zazdrośnicy są niesamowici, albo ktoś po prostu po złości wrzuca na dół. Oby nam się tutaj nie ten, nie szczęściło. No dobrze, kochani, pamiętajcie o tych tysiąc pięćset. Ja już tutaj zbieram powoli sobie cały materiał na, na, dla zwycięzców.
żeby Wam wysłać jakieś fajne paczuchy. No bo powiem Wam, że dwieście subskrypcji to było bardzo dużo, żeby uzbierać. A powiem Wam, że jakoś trzeci tydzień idzie. Także fajnie, fajnie, podoba mi się. Oby tak dalej, obyśmy dobrnęli tych tysiąc pięćset. Może zdążycie do moich urodzin, to zrobicie mi prezent. E, bardzo bym się cieszyła. Urodziny mam w czerwcu, na dniach, na całej pierwszej połowie czerwca. Także y, czekam, czekam, bo chciałabym Wam niespodziankę też zrobić. Y, no dobra, kochani, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje, komentarze, jak najbardziej mile widziane. Takie, takie wielkie łapuchy, takie. No i czek, będziemy się widzieć w następnym, w następnej rywalizacji. Ja Was, kochani, trzymam za Was ogromne kciuki, żeby ktoś mnie w końcu pobił. Buziaczki, trzymajcie się, pa!